Mamy chyba 3 tereny zwiedzone, tak? O! Tu coś nie odkryłem. A, bo ja tu jestem, przecież tu jest wyjście, okej. Czyli jeszcze został nam tu jedna odnoga. Czyli które miejsce? Tu byliśmy. Time and Tide, o Jezu, to już widzę, że będzie jakaś jazda, skoro coś z czasem jest związane. Dobra, na początek, level up. Przy tym level upie zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy dodge'a, aha, do Light Armora miałem lecieć, tak? Okej, tu przejdziemy przez kolejny evasion. Jest Light Armor Proficiency, dobra. Teraz zobaczmy, czy ty już masz, okej. Nie masz już kary za noszenie tego. Nie będziesz miał teraz kary za noszenie tego również. Chyba. Tak. Okej. I tu jeszcze masz gacie plus 4. Te rzeczy są do sprzedania, bądź do wyrzucenia w sumie. Do sprzedania, no tak. Nie w tej grze chyba. Chowamy tutaj to. To sobie poustawiamy tu. Dobra. Okej. Czyli teraz... No akurat się torch wykorzysta cały. Okej. Teraz następna jesteś Irena. Ty. O, no tak, no to z nią jak zwykle mam dylemat, nie? W co inwestować. <clears throat> Plus 5 do energii. Nie, no to w ogóle nie będę się zastanawiał. 5 do energii, spoko. Zanim zaczniemy bawić się w jakiś dodge albo cokolwiek, to najważniejsze jest zbierać tutaj. Żeby ten Master Archer jak najszybciej wpadł. I mamy jeszcze ziomeczka tutaj. Spellcrafcik ładnie, Fire Magic, ok, tu dochodzimy, będziemy mieli kolejny ognisty spell, jak go znajdziemy bądź odkryjemy. Teraz mamy jeszcze 3, Resist Shock, ok, weźmiemy sobie Resist Shock. I teraz do czego idziemy dalej? Mamy jeszcze 2 punkty, to co? Do energii, nie? Ok. Spoko. Rozdaliśmy wszystkie punkty, co mieliśmy rozdać. Które mieliśmy rozdać? Dobra. Ty nie masz w ogóle nic na sobie. Który miałeś? Ty miałeś. Proszę bardzo założyć coś, jakiś ciuch. Trochę protection mieć, tak? Przy okazji szybki zapis. I idziemy do ostatniej sekcji. Okej. Time and coś tam. Czyli jestem pewny, że tu będą jakieś zabawki. Zdecydowanie. Oho, mamy pierwszy pressure plate. Aha.
Okej. I co już? Mhm, mamy nóż. Trzy! O Jezus Maria, aż trzy noże. No ciekawe. Mam dużo tych throwing weapons, ale nie korzystam z nich, no bo... Sorry. Okej. Czy to coś zmieniło? Nic. Nic to nie daje. Jakiś czasomierz, coś tutaj ten. Czy trzeba może... O! O! Okej. Zastanawiam się. I co? Nic się nie stało pewnie. Chyba nie trafiłem dobrze. Okej, jeszcze raz. Ha! No proszę. To jednak o to chodziło. Tylko rzeczywiście jeszcze chyba zrobiłem błąd, bo... Fuck. No dobra, nie zrobiłem błędu, ale właśnie chciałem sprawdzić, co się stanie, jak spadnę. No i właśnie sprawdziłem. No dobra. To chociaż tyle. Tylko to oznacza, że to ma czasomierz. Nie, ja tam po prostu chyba zabrałem kamień. Ha! No tak. Okej. Tego kamienia chyba nie mogę ruszać w takim wypadku. Torch oczywiście. Uuu, książka! Tak, ja chcę książkę. Zaraz, bo ten teleport przeniósł tutaj, tak? Czyli teraz jak siebie przeniosę... Już nie działa? Aha! Okej. Pytanie brzmi, czy... Okej. Zobaczymy, gdzie mnie przeniesie. Ha! Jednak miałem rację! Uhu! Tak! Mamy kolejną książkę z Wisdom. O, to chyba wiem, komu będę dawał ją. Huh! No proszę. To jest naprawdę wielka zaleta Legend of Grimrock, że można w taki oto sposób Sobie bardzo ładnie pogłówkować. I proszę bardzo, jaki ciekawy od razu outcome jest. Oho. Tu chyba znowu jakaś czasówka. Mhm. Okej, jestem prawie przygotowany na to. Oprócz tego, że jednak dam sobie te strzały z powrotem. Kurde, to truje, ale tylko na chwilę. Okej. Chyba sekret. Tak. Fuck! Nie zdążyłem go wziąć. O, o. O, o. Well, hi. Fuck. Udało się. Dobra, jest dobrze. To jest dobre miejsce. Mimo wszystko. Dziadu jeden! Jeden z drugim! Trochę ciężko się obronić przed tym. O kurde, już prawie nie żyje. Dobra, został jeszcze ostatni, nie? Hu! Cały mój front prawie nie żyje. To było celne. Huch. No działo się. Jeszcze level upik. Stąd przyszedłem? Nie, tu jest wajcha, ale okej, moment. Wszystko po kolei. Wszystko po kolei. Obczajmy, co tu się dzieje. Tam coś jest. Uuu, jakaś zbroja. Ładnie. Kurde. Zwiedzam ten hallways tutaj ostro? Jak nigdy. Kolejna sekcja. Aha, to mnie połączy z tym tutaj widzę. Dobra, ale może zacznijmy od początku, czyli od odpoczynku. Czuję się jak nowa, ale również słyszę jakieś dziwne dźwięki, które dochodzą zza ściany. Dobra, teraz level up. Czyli tu już armory mamy ładnie. Możemy iść do Health i Protection. Ale możemy też iść do Athletics albo Axes. Tutaj do Chopa. I chyba do Chopa pójdziemy. Ok, wszystko do Chopa, żeby mieć jak najszybciej tego Chopa tutaj. Dobra, Chop się przyda, żeby mieć jakieś specjalne ataki dla postaci. Dobra. I teraz może zacznijmy eksplorować. Zostawię sobie ten tor, żeby wiedzieć o taki punkt orientacyjny.
Tak, to po prostu pozwoli tutaj się połączyć z tym starym wejściem. Aha, no tak, to nas wywali też przy okazji. Z powrotem. Ale nie, mnie interesuje tamto wejście. Ta zbroja. Interesuje mnie nawet bardzo. Okej, tu coś leży. A to tylko jedzenie. O! Już nie masz... Już nie możesz dźwigać jedzenia więcej, co? Dobra, czy ktoś chce coś jeść? Ty chcesz jeść. Nie, ty chcesz jeść. Masz, zjedz sobie. Super. Okej. Tu nic się nie dzieje. Ale to miejsce... Czy to miejsce przypomina to miejsce z notki? Nie. Ani trochę. Niestety. Ani trochę. To tu bardziej jest to miejsce bardziej jakoś tak bliżej. Gdzieś tutaj. Ewentualnie tu. Tu! Nie. Tu jest tylko taki kształt. No nie, bo tam jest przejście, a tutaj nie ma tego przejścia. No nic, będziemy się potem zastanawiać, jak teraz zagadkę rozgryźć. Wracamy z powrotem na powierzchnię. Okej. Teraz, które to było wyjście? O, tu porzucałem rzeczy. I chyba zacznę porzucać również te, w sensie tu. Niepotrzebny mi będzie ani to, ani to. Niestety. A leather bootsy... Noszę leather bootsy plus 4 nikomu nie dając? Jak to się stało? Chyba to jest ten moment, kiedy trzeba te buty zostawić. Wziąć coś, co daje protection. Nie wiem, jak ja nosiłem te buty, że olałem tak naprawdę je tutaj. Mamy teraz całą pustą skrzynkę. Okej. Spoko. To jest to miejsce? Tak. Time and Tide. Zapisujemy. Wracamy. Okej. Tutaj jest cały czas nasz kamień. On tu już zostanie. No. Okej. O! Serio? Jeszcze ciebie tu nie było. O! Jaki szybki dead. Bardzo szybki. No okej. Sobie zapiszemy tu.
Nie wiem, co wziąłem. Fuck. Fuck. Damn it. Dobra, zostaniemy tu, bo zabraliśmy ten sekret, więc jesteśmy trochę dalej. Zobaczmy, co tam znaleźliśmy w ogóle. Uuu, Chitin Mask. O, shit. To jest lepsze niż Heavy Armor. Haha. Nieźle. No, ale to będę nosił ze sobą na pewno. Dlatego, że to potem przejdzie na ciebie. Pomimo, że masz duży evasion. Ale i tak dam ci całą tą zbroję. Tę zbroję. Bo ty już masz proficiency, nie? Tak, light armor. Dobra, potem dostaniesz. Ah, tu leżą moje rzeczy, idziemy, wracamy. Okej. Zauważyłem, że w pewnym miejscu trzeba rzucić kamieniem. Więc sobie ten kamień przygotuję. Zabiorę też torcza. Uff. Okej. Udało się. Możemy teraz zabrać kamyk. A! Proszę. Shuriken. Kolejny. No i mamy koniec. Mamy wyjście. Mamy raczej ten scroll kolejny. No dobrze. Czyli mamy wszystkie cztery teraz, tak? Okej, but never forgiven. Mhm. Okej. Wróciliśmy na miejsce. Teraz zobaczmy mapę. Czy jesteśmy w stanie spaść tak? Nie. Te kropki powodują... Te kropki powodują, że nie ma tu wejścia. Tak idą kropki. Znaczy tu, tu, na sam koniec. No, tu nie spadłem. Fuck, nie spadłem tu. Głupi jestem. Tu spadłem, tu spadłem, tu spadłem, ale tu nie spadłem. Shit. Dobra, trzeba będzie tu wrócić i spaść jeszcze. To za chwilę zrobię.
A tymczasem najpierw rozwiążemy zagadkę. Więc teraz widzicie. Eternally Imprisoned, Put to Sleep. I mamy takie różne napisy tu również, na każdym z tych miejsc. Cavern Still Echoing i mamy Crimes Forgotten. I mamy również cztery scrolle. But Never Forgiven, prawda? But Still Dreaming, To Depths Beyond Measure, By His Call. No i teraz tak, Crimes Forgotten to pasuje But Never Forgiven, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu mamy Cavern Still Echoing, But Still Dreaming, To Depths Beyond Measure, By His Call. Wydaje mi się, że to będzie to. Okej, zobaczmy teraz tu. Put to sleep, but still dreaming. By his call i mamy jeszcze Eternally Imprisoned, but still dreaming. To bardziej pasuje tu, nie? I czy nam to pasuje, że mamy put to sleep by his call? I co? No jak widzicie, nie. Jednak nie. Nie taka kolejność. Fuck. Uh-oh. Uh-oh. Pajączki. Fuck. O Jezu, ile tu ich jest? Jasne, jeszcze nie zmieniłem tych. Fuck, co to jest w ogóle? Shit. Co to za shit? Jezu, ile ich jest? Masakra. Ale więcej was matka nie miała? Na szczęście daje małe obrażenia. Chociaż tyle. Jezus Maria. Serio? Zaraz mi się skończy. Już mi się skończyła. Jeszcze jeden, tylko jeden. Uff. O, to jeszcze nie wszystko. Serio? Ile tego? Ile tego tu jest? O nie. Odejdź!
Koniec? Nie! Fuck. Już nie mam energii na ciebie nawet. Shit. Oby to było wszystko. Tu już jest wyjście. Tu jest leczenie. Jakieś bajery szmer. O fuck. Nie! Jeszcze jeden. Giń! Fuck. Dobra. Scroll of Frostbolt. Super. Okej. Leczymy się i zapisujemy. Uff. Jeszcze jakiś szybki ten save. To tych słyszałem przez ścianę, meneli małych. Jakaś bomba. Chyba ją miałem tutaj. Tak. Pff. Dobra, zobaczmy, co tam jeszcze się kryje. Jeszcze chodzą tam. To małe dziady. Shit. Jezu, naprawdę ich jest mnóstwo tu jeszcze. Ty małe dziadostwo, ty. Koniec? Nie. Jeszcze coś łazi. Jeszcze gdzieś łażą. Okej. Okej. Nie mam pojęcia, co zrobiła ta wajcha. O ty. Fuck. No to nie było inteligentne. <laughs> Pojawiłem się na nich i ich zniszczyłem przez to. I use gravity as a weapon. Wow, jeszcze achievement. <laughs> Lolks. No dobra, ale ta wajcha jeszcze tu coś zmieniła. Nie mam pojęcia co. Okej, widzicie? Dużo zostawiły po sobie. Śmieci. O! Wow! Battle Axe! Wow! Required skill access 5, attack power 20, speed 9. Szybsza! Oh yeah! Teraz mam zajebistą broń. No. Dobra. Okej. To jest plus, ale nadal nie wiem, co zrobiłem wajchą.
A, okej. Ta wajcha włącza i wyłącza teleportery. Teraz teleporty znowu działają. To było takie oczywiste. Znaczy, no nie było oczywiste, ale... Znaczy, zauważyłem dopiero teraz tak naprawdę. No ale okej. Niechaj będzie. Tu już wszystko mamy zaliczone. Zabieramy torch. I co? I chyba jesteśmy już przy samym końcu. Teraz tak. Oczywiście zostaje jeszcze to miejsce, ale już nie chce mi się tracić na nie czasu trochę, więc ewentualnie tak jak zrobiłem teraz, dorzucę jakiś fragment do kolejnego odcinka, jeżeli to rzeczywiście było opłacalne. Również taka mała uwaga do was, taka może prośba, jeżeli zauważyliście, że coś podczas rozgrywki gdzieś w którymś miejscu coś przeoczyłem, nie zauważyłem, dajcie znać w komentarzach, bo ja też nie wszystko jestem w stanie wyhaczyć i też nie oglądam tego jakoś super dokładnie, tylko tak bardziej pobieżnie, żeby przeedytować, kiedy edytuję, więc gorąca prośba. O, jeszcze tutaj proszę bardzo. Przepraszam, szanowna pani zgłodniała trochę, więc damy jej trochę żarcia stąd. Smacznego. Więc tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o mnie i ten odcinek. Dzięki wielkie za wspólne granie z Legend of Grimrock z kolejnej planszy, z levelu 4 i po części również 5, jak się okazuje. Pamiętajcie zostawić kciuka, jeśli film wam się podobał, komentarz, jeśli macie jakieś pytania co do gry, no i subskrybujcie, żeby być na bieżąco z filmami z gier indie. Wielka piona za wszelki feedback, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!